Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symulator Pralni. I co robimy? Otwieramy. Dobra, mamy już więcej suszarek. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na sześć tych pralek. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na dziewiętnaście takich różnych. Mhm, zobaczymy. Dobra, ale potrzebujemy jeszcze ile? dwadzieścia dwa. Dzień dobry panu. Eee, klientów tej mini marketu. Ten stół chciałem jeszcze zobaczyć, jak go powiększyć. To nie było na dostosowaniu, umiejętności, rachunki, na, na, o, to, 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 to. Brudny stół. Odblokuj. Za sto pięć. Uuu. Ujujuj, sto pięć. Ale nie mamy, bo to chyba ostatnio braliśmy. A, czekajcie. No to mamy. O, jeszcze filmik. No dobra. To mamy na jedno więcej, to powinniśmy tak, wiecie, Be, bez stresu. O, to z marketu, dzień dobry. Że już tutaj bałaganią. No dobra, to jest na zwykłe. Pani z marketu, dziękuję. E, czy ja muszę jakiś towar uzupełnić? Czy mam coś w zapasie? Nie, tak mam. Wiecie co, może to kupię? Dobra, to jest zwykłe. Dobra, nie, ja to kupię od razu. Tylko jak ta pani przestanie... Znaczy, bierz, bierz, bierz pani. Raz, dwa. Dobra. A, wzięłaś. A wiesz, że tam były kłaczki? Chyba nie mogę być zły, że też pracuję, no. Za to jej płacę w końcu. Ulepszenia, nie, co ja chciałem? Y, minimarket. Dobra, to musimy kupić. No nie wierzę. Zost- Człowiek nie potrafi nic zrobić. Zostały gdzieś ubrania? Dobra. Coś jeszcze? Nie. E, Boże, jaka chmarda ludzi.
To tak, i tak wszystkiego nie zmieszczę na półki, ale to będziemy mieć już zapas, bo musimy ten minimarket szybko, szybko ogarnąć. Kurde, nie sprawdziłem ceny, czy się nie zmieniła. Dobra, czyli tak z czwóreczki znowu przyciągamy na górę. A nie, dobra, cena się nie zmieniła. A, tego, żebym pokupywał, to jeszcze tego tyle, a tyle. Dobra, to sobie możemy dać tu. A te możemy iść wyrzucić. A, czeka klient na koszulkę. Już, już, już. Lecę, lecę. Uno momento, por favore. Ty, co podać? Koszulkę, która mnie reprezentuje smutną osobę. Elka czarna. O, nie mam tuszu. A nie, mam tusz. Nie, gdzie ten tusz? Tu. A, wydrukuję ci X-a. O, a tu od kiedy jest brudne? Dobra, zrobimy rundkę ze sprzątaniem. O, fajnie, będzie bez napiwku. Brak klientów. Dobra, tu wszystko jest. Ehm, w sumie tak możemy zrobić. O. Kurwa, nie widziałem cię. Zboczuchu. Co oglądasz? Znowu to samo. Wypieprzaj. Klient utknął. Gdzie? A, tu. Dobra, czy coś zostało przy okazji? A, to jeszcze się zepsuło. Boże, to narzędzie też musimy jakoś chyba ulepszyć. Pociekło gdzieś? Nie. Ale i tak musimy umyć podłogę, żeby nie mówili, że tu brudno.
Hmm. Tak to... Kurde, nie zdążyłem. Tam też nie. Dobra, to jest zwykłe, to ja ci pomogę. Zwykłe, jest tutaj. Jezu, myślę, że trzydzieści minut. Dobra, czy ty nie zapominasz tego obsługiwać? Czy tam są kłaczki? Kłaczki, widzę kłaczki. Jaka ty szybka. No, kuźwa. No stójże, laska. No. A, koszulka, czemu to jest tak daleko? Zapominam o tym ciągle. Twój plusik. Żyj na plusie, no. Dobra, smutna koszulka, Elka zielona. Zielona Elka smutna. Czemu mi wychodzi taki wkurwiony? A, dobra, będziesz miała wkurwionego. Babcia, już, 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 dziękuję. Dobra, mogę się kartonu pozbyć. Dwóch kartonów, dobra. Zostało nam dwadzieścia trzy osoby w minimarkecie. To zaraz będę musiał jeszcze zaraz zakupy zrobić. Ja nie wiem, czy tak pasuje ten kolor do pani, ale no niech będzie, no. Raz, dwa, dziękuję. E, co tu się stało? E, ubrania. I oczywiście pan mnie zobaczył, musiał sobie fikoła pierdyknąć, a drugi zazdrościł, co? Wszystko, wszystko. E, tą skarpetę chciałbym się pozbyć. Dzięki. Jaki tu przełom ludzi! E, ty chcesz? E, dobra, obsłużę cię. E, czyli torby i T T T, dobra. A nie tego. Chociaż tego wchodzi więcej. Dobra. Już nie możemy kupywać, musimy oszczędzać. Co to jest? Zwykłe pranie? Zwykłe.
E, tylko teraz tak. sto siedemnaście. A ile kosztuje następna półka? dwieście trzydzieści. Abyśmy... Hmm, czekajcie. O Boże, to jeszcze mam rzeczy. Dobra, nie mam z czego wziąć na razie. Dobra, musimy poczekać. A, to możemy jej tu pomóc. Dobra, to, to idzie to szybciej niż mi. No, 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 dajesz. Wszystko tam się dzieje, wszystko teraz. Pomógłbym jej, ale czekam, gdzie są te kłaczki. Bo to... A! To tak to widać. No już tam idę, ludzie, poczekajcie. Dobra. Dobra, pan po, pomocnony... Po, po, pomogłem. Pomógł... Co jak to odmienić? Nie wiem. To naprawione, to naprawione. Jeszcze gdzieś? Co tak dużo? Czyżby czas wymienić na nowe? Ale woda się nie... A, wylała się biedna, dobra. <clears throat> Ale tylko w jednej na szczęście. Dobra, w pralkach już nic nie ma, czyli ona ma tylko suszarki do, do opróżnienia. Okej. To ja też tutaj podstawiam rzeczy i wyprasuję. Wiem, wiem, jej to idzie szybciej. E, tu masz, tu masz Cassandra. Hmm. <clears throat> Dobra. Czemu nie mogę tego znowu oddać? Aha, już teraz na pewno nie oddam, jak ona to wzięła.
Dobra, poczekamy. Na spokojnie. Jak na spokojnie, kiedy ona tam już za mną chucha mi za uchem. No i macie, no i chuchła. Idę zrobić porządki tutaj. Tu nic nie ma. Jedno. Dziękuję. Dobra, posprzątajmy jeszcze. Nic nie ma. Nie no, super. <laughs> Dobra, chodź. Chociaż... Ha! Co jaja robisz? No nie mogłem. <clears throat> Boże, aż mi głos chyciło. <clears throat> Jak to się dzieje? Już wszystkie? Wszystkie. I teraz zostały tylko moje. O, a czemu tam dziesiątka została? Widzę ją na ziemi. A dobra, myślałem, że się zbugowało. Ale na szczęście nie. Dobra, ty tam wydajesz ładnie? Ty tak długo wydajesz, chłopie. Przez pół dnia przesiedziałeś. A następny półka ile? Dobra, biorę. Teraz już ewidentnie musimy na pracownika zbierać, bo nie wiem, ile ona będzie kosztować. A może coś się odblokowało? pięćdziesiąt. Dobra, może tam jeszcze stowa będzie z maszyn. E, co ja tu chciałem? Tu, nie to, nie to, nie to. To, to i to. A, w sumie tych mogłem trzy wziąć. Znaczy wyciągnąć. Raz, dwa i trzy. Dobra.
Tylko tu też musimy cenę jeszcze zmienić. Bo to chyba nie było po dwa dwadzieścia. F. O! Po jeden dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, dobra, i opuściliśmy pojemnik. A na taśki. Raz, dwa, trzy. Dobra, taśki jeszcze zostają. Ale to wszystko już jest puste. Puste, dobra, możemy to wrzucić. Okej, to idziemy zakończyć dzień. dwadzieścia, siedemdziesiąt jeden, trzynaście, dwa. Okej, dobra, dwie, dwóch tylko było do drukowania. Ale pięćset pięć, to już wchodzimy na nowy level, wiecie. Większe zarobki. Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. O, na moim kanale, proszę, proszę. U mnie był orzeszek w pralni? Chyba nie. E, więc do następnego razu. Pa, pa!